Siema moi drodzy, ja jestem Ambroz, witam was w takim malutkim projekcie. Zagrajmy w A Virus Named Tom, czyli że nasz wirus nazywa się Tom. Jest to bardzo przyjemna gierka, ostatnio właśnie kupiłem bundla z tym. Bardzo fajne właśnie, pograłem sobie chwilę. Normalnie gierka po prostu piękna. Zapraszam was na rozgrywkę.
You have to understand, everything was wonderful. I was creating the future. Metal dogs that didn't poop. I even cured walking. Then I invented Globotron, which would destroy anyone found walking. And that's when it happened. Megatech. Crazy, they said. How is that even profitable, they said. And that's when they fired me. Me, Dr. X. Me, the inventor of their precious city. Their precious city. Well, I have one last invention for them. Oh, I know they'll love him. I call him Tom.
<laughs> No to właśnie nasz przyjemniutki wirusek. Tak, bierzemy oczywiście pierwszą mapę. No i naszym celem jest zainfekowanie psów robotów. I jak widzieliśmy na filmie, no właśnie, to jest nasz tom i mamy raz, dwa, trzy, cztery sektory tutaj do zainfekowania. Grałem pierwszą mapę i początek drugiej. Oczywiście mamy różnego typu medale, złote, srebrne i brązowe. Czyli <laughs> nasz kochany doktorek wymyślił cały świat. Tak naprawdę roboty. <laughs> Tam było w filmie powiedziane, że nawet wyplenił chodzenie i stworzył robota, który miał zabronić ludziom chodzić, czy coś w tym stylu. No więc mam nadzieję, że gra nie jest za głośno. Cóż, rozpoczynamy zatem pierwszy etap. Tutaj możecie sobie poczytać. Up to speed. Tak, i mamy takie właśnie rdzenie, które są jakby siedliskiem naszego wirusa, to są właśnie z takimi kropkami. O. I tutaj jest pokazane, jak możemy się poruszać. Jeżeli chcecie, to czytajcie to. Tak, ja gram oczywiście na padzie. O, i tak właśnie możemy obracać. Kiedy właśnie obrócimy, to wirus zostanie rozprzestrzeniony dalej. I za każdym razem to właśnie musimy taki, nie wiem, złącze takie zainfekować. Dobrze, rozpoczynamy. Już tutaj wiem, o co chodzi. Cyk, gotowe. I tu to jest pierwszy etap, który mamy złoty. Niestety dalej jak grałem, to właśnie było srebro. No to rozpoczynamy w takim razie drugi poziom. Tak, to już jest troszeczkę bardziej skomplikowane. Oj, tak.
Teraz tak. Ten. I proszę. O, udało mi się także złoto zdobyć. Fajnie, tu też miałem srebro. No, rozpoczynamy trzeci etap tułów. O, i pojawiają się przeciwnicy, czyli takie antywirusowe dronki, czyli pająki. Ja je będę nazywał pająkami. Kiedy się z nami spotkają, nasz poziom energii spada. I zaczynamy od początku. Mamy tam ileś tych pasków energii. Oczywiście jak też jesteśmy za długo, to też ta energia nam spada. No właśnie, mamy na górze. Trzeba poczekać, aż on przeminie. No i proszę. Czyżby złoto, czy już srebro? Już srebro niestety, bo za długo zwlekałem. Niestety to trzeba być bardzo szybki, a ja nie jestem zbyt szybki. Dobrze, no to mamy kolejny i ostatni etap już. Dupę psa. Właśnie mamy takie ogniwa energetyczne. Tu już spędziłem troszeczkę więcej czasu grając. Główkując się. O Jezu. Dobra. Nie zauważyłem kolesia. Tak. Tak, powiedzmy. Tak, oczywiście wszystkim możemy obracać. No ja niestety tutaj dłużej zabawię troszeczkę. Tak, czy to będzie dobrze? Do góry, tak i tak. I właśnie chyba skiełbasiłem sprawę. Tak. Zostało nam jeszcze jedno do, czyli tutaj to. No to mogę dać tu i zostanie mi to. Czyli to trzeba inaczej w takim razie zrobić. Oj, pajączek. Ja go nie zauważyłem. Można to zrobić tak. To wtedy idzie tutaj, tutaj. O! Widzicie, no właśnie, trafiłem i tu mnie zrespiło. No tak to mi nic kurde nie da. O. Prawie. I jest. Tutaj chyba srebro, tak jest. Mamy srebro. Już wiemy, o co chodzi z tymi paskami. Mamy dwa złota, dwa srebra. I teraz widzimy efekty naszej pracy.
Sit. Speak.
Yay! Roll over!
Zła komenda. Dziewczynka się wystraszyła. I mamy The Dog Days Are Over. Czyli myślę, że tak nie wiem. To jedna plansza, jeden odcinek, wiecie? To w tym miejscu podziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się i do następnego odcinku. Ludziska. Cześć!